Polska od dziesięciu lat jest w Unii Europejskiej. A jak było wcześniej, panie wójcie, z dostępnością środków zewnętrznych i jak wyglądała współpraca międzynarodowa?
Przed wejściem Polski do Unii Europejskiej i uzyskaniu tych możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych, gminy te środki zewnętrzne pozyskiwały w ramach najpierw środków przedakcesyjnych, czyli to, co było przed dwa tysiące czwartym rokiem w różnych programach typu SAPARD, typu PHARE. Natomiast głównie opieraliśmy się na tych środkach, które były dostępne w kraju. To były różnego typu fundusze, fundusze ochrony środowiska. Nim zresztą one powstały, mówię o Wojewódzkim Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, te środki znajdowały się w administracji rządowej, w urzędach wojewódzkich, w wydziałach ochrony środowiska i tam w ten sposób taki przyjęty, określony wtedy korzystaliśmy i muszę powiedzieć, że nasza gmina bardzo dużo z tych środków skorzystała. Później rozpoczęły się, a właściwie już na początku lat dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak powstał Euroregion Nysa, wtedy pokazały się takie możliwości aplikowania o tak zwane, w tak zwanych miękkich projektach, mało inwestycyjnych. My nie byliśmy za bardzo zadowoleni, no bo to była taka trochę zmiana myślenia, że my potrzebowaliśmy wodociągów, potrzebowaliśmy kanalizacji, oczyszczalni ścieków, wiele tej takiej twardej infrastruktury. Natomiast tutaj te środki, które były proponowane, one były przeznaczane raczej na taką zmianę myślenia, na wydawnictwa, na publikacje, na konferencje. Często uważaliśmy, że no, nam jest czegoś innego potrzeba. Niemniej w tamtym okresie chyba nie było można w inny sposób tego traktować, jak się później okazało, już po wejściu do Unii Europejskiej, tam obowiązują, zresztą obowiązują do dziś, twarde zasady dysponowania tym groszem publicznym. Najpierw udowodnienie, że te pieniądze nam są potrzebne, bo one pomogą w sytuacji naszych mieszkańców, polepszą ten byt, lepiej nam się będzie i pracować, i żyć, i współpracować.
Także dzisiaj w innym kontekście na te przepisy, na te procedury patrzymy. Wracając jeszcze na chwilę do tych środków przedakcesyjnych, to muszę wyraźnie podkreślić dwie rzeczy. Wtedy Zachód, a szczególnie Duńczycy, starali nam się pokazać, jak u nich wygląda administracja, szczególnie administracja samorządowa, bo samorządy przecież powstały w dziewięćdziesiątym roku, zaczęły funkcjonować od dziewięćdziesiątego roku. W związku z tym Duńczycy, chcąc się podzielić tymi doświadczeniami, zapraszali nas. Mamy współpracę bardzo intensywną wtedy z gminą duńską Ikast. I tam żeśmy podglądali, podglądaliśmy, jak wygląda sam urząd pracy, bo to też było takie dla nas ciekawe. W dziewięćdziesiątym roku dużo nowych ludzi przyszło do administracji, szczególnie no, do tej administracji samorządowej. Gminy do dziewięćdziesiątego roku były ostatnim ogniwem tej administracji rządowej. Natomiast tutaj ten samorząd no, musiał się inaczej jak gdyby organizować, ale inaczej musiał zacząć funkcjonować urząd. Później tym drugim takim bardzo ważnym momentem, który chcę podkreślić, to było powstanie Euroregionu Nysa już w końcówce dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tam pisząc jeszcze bardzo często w tym nazewnictwie z tamtych lat to funkcjonowało podanie. Musieliśmy już się wtedy przestawić, że to jest pisanie wniosków, w którym my musimy przekonać tego, kto, od, od kogo chcemy pieniądze, że nam to jest naprawdę potrzebne, że nie jest to pomnik dla danej osoby, wójta, burmistrza, tylko że jest to coś, co chcemy wykonać, co będzie służyć większości mieszkańców, co poprawi ich byt. Tak to wtedy wyglądało.
Jak byśmy mogli podsumować współpracę z gminą Kamienna Góra?
Spolupráce s gminou Kamienna Góra začala roku dva tisíce jedenáct po našem vstupu do Euroregionu Glacensis a od té doby my vlastně spolupracujeme s gminou Kamienna Góra na projektech, které jsme uskutečnili během dvou let spolupráce. Ten první projekt byl kulturní slavnosti na česko-polském pohraničí. Je to projekt, který trvá tři roky. Teď jsme vlastně ve fázi druhých slavností našich Rudolfových. Další projekt byl mikroprojekt, co se týče spolupráce s gminou Kamienna Góra, vybavení hasičů a, a projektové dokumentace na naší novou hasičárnu.
Posledním projektem, kterým jsme navázali spolupráci, byla tvorba vlastivědné putování po Svobodě nad Úpou. Jedná se o mapu a následnou brožuru. Rádi bychom, abychom ve spolupráci pokračovali nadále, protože se nám daří ve spolupráci s gminou Kamenná Góra dosáhnout na finanční prostředky z Evropské unie a rádi bychom v této spolupráci pokračovali i nadále.
Výročí spolupráce s gminou Kamenná Góra se mi jeví jako kladně. Zpočátku jsme spolupracovali ve školství, na bázi hasičů, rozjeli jsme malé mikroprojekty. Samozřejmě mikroprojekty jsou v rámci Evropské unie, co znamená, že to je dlouhodobá spolupráce jak z polské strany, tak ze strany české.
Spolupráce na velice vysoké úrovni, spolupracujeme v rámci Evropské unie na příhraničí, pořádáme projekty, které jsou financovány z Evropské unie, to znamená projekt hasičů sto dvacet let výročí, pak projekt na turnaj minikopané, které pořádá tady obec Lampertice a jiné menší projekty, které jsou v rámci Evropské unie financovány ve spolupráci s gminou.
Z gminą Kamienna Góra my nie, współ, nie współpracowaliśmy jeszcze, ale jak szukaliśmy partnera dla gminy Kamienna Góra, tym partnerem jest miasto Swoboda nad Úpou u nas w Czechach. No, przy tym szukaniu partnerstwa e, przyszedł na pomysł zrobić taki wspólny, taki wspólny duży projekt. Tak udało się nam, że najlepiej by było te rzeczy, które robimy, te imprezy, e, tak spróbować tak Naszą, naszą, naszą imprezę to w Żaclerzu to jest piątego lipca Dzień Rzemiosła Ludowego i tydzień w maju są rzezbarze w Perkenem Dole u Żaclerza. Miasto Swoboda nad Úpou, tam ma tak gdzieś we wrześniu, myślę, że jest to święto, jest święty Rudolf, takie, takie Rudolfowi sławności po czesku mówi się. I gmina, gmina Kamienna Góra, Góra te swoje imprezy dwie udała i gmina Lubawka, gmina Lubawka Mala Wielka Noc tę imprezę i Dni Lubawki.
W okresie dziesięciu lat nasza szkoła skorzystała z, z pięciu projektów, które można byłoby podzielić na dwa takie sektory. Jeden to części budowlano-remontowe, a druga część to będą projekty dydaktyczno-wychowawcze. Pierwszy projekt, który został zrealizowany w naszej szkole, to był przy współpracy z Funduszem Norweskim, to termomodernizacja zespołu szkół publicznych, w tym wymiana ocieplenia, wymiana pokrycia dachowego, wymiana okien. Drugi projekt, który był zrobiony czy zrealizowany w naszej szkole, To indywidualizacja procesu nauczania w ramach projektu Wyrównywanie szans w gminie Kamienna Góra. Projekt ten był realizowany przez dwa lata. Z tego szkoła nasza skorzystała z dodatkowego wyposażenia i mieliśmy dodatkową ofertę edukacyjną dla dzieci. Drugi projekt, który był związany z edukacją, był to projekt Lepszy Start, Lepsze Jutro, w którym przede wszystkim postawiliśmy na wzbogacenie oferty edukacyjnej dla naszych dzieci i młodzieży, bo w tym projekcie uczestniczyli także uczniowie gimnazjum publicznego i dodatkowo mieliśmy wyposażenie szkoły. Czwarty projekt to jest projekt, który obecnie realizujemy, to jest wdrożenie kompleksowego systemu rozwoju szkół powiatu kamiennogórskiego. Jest on skierowany przede wszystkim do rad pedagogicznych, dla całego grona pedagogicznego. Ma być celem tego, ma być podniesienie jakości pracy szkoły.
Tak, rzeczywiście w ciągu tego dziesięciolecia, kiedy jesteśmy członkami Unii Europejskiej, szkoła miała możliwość korzystać z projektów unijnych i w wyniku tego szkoła zyskała, zyskali uczniowie. Korzystaliśmy z takiego projektu unijnego, który nazwany jest Fundusz Norweski. W ramach tego projektu duża część budynku, całego gmachu szkolnego została ocieplona. Była to tak zwana termomodernizacja. Zostały przy tym odnowione klasy, począwszy od podłóg, poprzez wszystkie ściany, drzwi wejściowe. W związku z tym dzieci uczą się w pięknych, nowych pomieszczeniach, jasnych, widnych, w bardzo dobrych warunkach. Kolejnymi projektami unijnymi były projekty skierowane na uczniów, na ich rozwój kompetencji, na wyposażenie szkoły. Były to projekty Pracownia Przyrodnicza w każdej gminie, czy indywidualizacja nauczania dla uczniów z klas najmłodszych. Ten projekt obejmował uczniów klas jeden trzy i tam skorzystaliśmy w dwójnasób. Skorzystały dzieci, mając dużo, dużo dodatkowych zajęć, które pozwoliły im wyrównywać szanse edukacyjne. Po drugie, klasy nasze zostały wyposażone w ramach tego projektu w wiele nowoczesnych pomocy naukowych, komputery, tablice multimedialne, rzutniki yy, i sprzęt najnowocześniejszy technologii informacyjnej. Kolejnym projektem był projekt Pracownia Przyrodnicza w każdej gminie i tu znowu zyskali i uczniowie, i szkoła jako baza. Zyskaliśmy piękną pracownię przyrodniczą, która wyposażona jest w najbardziej nowoczesny sprzęt do wykonywania doświadczeń, a prowadzi to do tego, że uczniowie w dużej części pozyskują kompetencje wykorzystania wiedzy w praktyce. Tak podsumowując, warto było te dziesięć lat starać się o dodatkowe fundusze, o dodatkowe, uczestniczyć w projektach, czy, czy pisać projekty, by zyskać dodatkowe fundusze, bo to wszystko wpłynęło na nowoczesność naszej szkoły.
Szkoła skorzystała z wielu projektów. Kilka projektów było projektami systemowymi, na przykład pracownia komputerowa czy indywidualizacja w procesie nauczania klas jeden trzy. Natomiast napisaliśmy kilka projektów, które były typowo dla uczniów naszej szkoły przeprowadzone i udało nam się, udało nam się pozyskać tutaj fundusze na zajęcia przede wszystkim. Dzięki tym projektom uczniowie mogli uczestniczyć w wielu wspaniałych zajęciach, mogli uczestniczyć, bywać w kinie, teatrze, w operze, w operetce, uczestniczyły w wielu wycieczkach. Zajęcia odbywały się zarówno na, na płaszczyźnie wyrównywania szans, jak i na płaszczyźnie rozwojowej. Dzieci uczestniczyły w zajęciach muzycznych, w zajęciach plastycznych, w zajęciach teatralnych prowadzonych przez fachowców, przez aktorów. Dzięki projektom, a były to projekty Lekcje z kulturą, Nasza klasa naszym wspólnym domem, Pomoc na starcie daje wsparcie, Dajmy sobie szansę na rozwój. To były projekty, które, które sami napisaliśmy. Dzięki tym projektom, oprócz tego, że dzieci miały szansę na, uczestnic- na uczestniczenie w wielu ciekawych zajęciach, szkoła również zyskała bardzo dużo. Otrzymaliśmy pracownię komputerową wspaniałą, otrzymaliśmy mnóstwo pomocy, rzutniki multimedialne, tablicę interaktywną, komputery i wiele innych pomocy. Oczywiście cały sprzęt, oprogramowanie multimedialne do wykorzystania na, do pracy z dziećmi.
Jakie gmina Kamienna Góra ma plany na swój rozwój w kontekście nowego budżetu unijnego dwa czternaście dwa dwadzieścia?
Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że najprawdopodobniej jest to ostatni budżet Unii Europejskiej, w którym będziemy mogli uczestniczyć w bardzo wysokim stopniu. W związku z tym powstał już pomysł połączenia własnych potrzeb Jesteśmy w tak zwanej aglomeracji wałbrzyskiej. To są dwadzieścia trzy gminy, które uznały, że działając razem możemy może nie tyle więcej tych środków pozyskać, co lepiej te środki wykorzystać dla y, rzeczy, które są potrzebne w tych dwudziestu trzech gminach. W związku z tym my liczymy tu w naszej gminie, oczywiście y, razem z kilkunastoma gminami aglomeracji wałbrzyskiej, że po prostu tak, stawiamy na y, ochronę powietrza, termomodernizacja. Termomodernizacja budynków użyteczności publicznej. Co za tym idzie, no nie musimy się przekonywać, to jest generalnie są oszczędności w energii, ale też i dobre działanie ekologiczne dla ochrony powietrza, mniej spalając, mniej dymimy i tak dalej, i tak dalej. Innym takim głównym kierunkiem jest współdziałanie z gminami czeskimi, przede wszystkim z gminami czeskimi, bo gmina leży na pograniczu polsko-czeskim, w zakresie szybkiego reagowania kryzysowego, wzajemnej pomocy przy różnego typu kataklizmach. Ostatnie dziesięciolecia doświadczyły nas od dziewięćdziesiątego siódmego roku prawie do dziś, co rok czy co dwa lata. Tu chcemy współpracować w zakresie straży pożarnych, mieć wspólne, mm, trudno powiedzieć dowództwo, ale tak, tak by to należało traktować, żebyśmy sobie w szybki sposób potrafili zareagować, potrafili pomóc. Natomiast działania, które nie są wprost naszymi kompetencjami gminnymi, ale które mają przeogromny wpływ na rozwój naszych gmin, to jest wspieranie rozwiązań transportowych, drogowych. Droga, o której mówimy od dwudziestu paru lat, szybkiego ruchu, łącząca właśnie system komunikacyjny, autostradowy czeski z całym południem Europy. Mówimy o drodze szybkiego ruchu, tej tak zwanej S trójce. Mobilizacja w ramach aglomeracji wałbrzyskiej tych dwudziestu trzech gmin jest przeogromna w różnego typu opracowaniach, w naszych planach zagospodarowania, ale i też w takim lobbowaniu w administracji rządowej, że to jest nam bezwzględnie potrzebne. Także to są te kierunki.
Czy nadal gmina Kamienna Góra będzie chciała współpracować z partnerami zagranicznymi?
To jest chyba oczywiste. Tu nie trzeba nikogo przekonywać, dlatego że sama idea Unii Europejskiej mówi o tym, że my powinniśmy współpracować. Współpraca państw, rządów jest na poziomie Dużo wyższym, nie gminnym, ale mając jak gdyby przyzwolenie w porozumieniach międzyrządowych w ramach Unii Europejskiej, my schodzimy na dół, mamy swoich partnerów ze względu na położenie geograficzne. To są przede wszystkim Czesi, ale nie tylko. Współpracujemy z gminami, z gminą niemiecką, póki co jedną. Oczywiście tam, gdzie jest ta, ten, ten, ta potrzeba wspólnej jakiejś współpracy, natomiast z gminami czeskimi na pewno to, o czym wspomniałem w zakresie reagowania kryzysowego, wzajemnej pomocy, walki z różnego typu żywiołami. My się musimy poznać, my musimy, historię możemy poznać, ale musimy na nią umieć też reagować. To jest to, żebyśmy ze zrozumieniem dzisiaj patrzyli y, jako społeczeństwo po jednej stronie, po drugiej, żebyśmy poznawali swoje y, tradycje, swoje nawyki, swoje zwyczaje, uczestniczyli we wspólnych imprezach, bo to jest jak gdyby taka konsolidacja, to jest Unia, to jest wspólnota, bo, bo jeżeli się poznamy, to nie będziemy się kłócić, nie będziemy y, prowokować do niewłaściwych zachowań. Tak to widzę.